Oddychanie przez lewą dziurkę nosa, znane to potężne narzędzie. Wystarczy tylko 3 minuty, aby wpłynąć na nasz układ nerwowy i stan psychiczny. Skupiamy się na aktywacji układu przywspółczulnego, co przynosi spokój i relaks. Zamykając prawą dziurkę nosa, stymulujemy odpoczynek i trawienie, zamiast stresu. To oddychanie obniża tętno i ciśnienie krwi, wprowadzając ciało w stan odprężenia. Redukuje również poziom hormonów stresu, co łagodzi chroniczny niepokój. 3 minuty oddechu przez lewą dziurkę nosa przynoszą wiele korzyści psychologicznych. Działa uspokajająco, łagodząc emocjonalne wzburzenia i niepokój. Wykonany przed snem ułatwia zasypianie i poprawia jakość snu. Uspokajając umysł, zwiększamy zdolność koncentracji na spokojnych czynnościach.